Jesteś, tak się cieszę. Jesteś, tak się boję.
Na wstępie chciałbym bardzo przeprosić za warunki, w których nagrywam tę wypowiedź. Po prostu nie mieszkam już w Szczecinie i nie mogłem stawić się przed <laughs> profesjonalną kamerą. Pałac Młodzieży to kawał mojego dzieciństwa. Mieszkałem niedaleko, chodziłem do szkoły prawie że naprzeciwko i do tego Pałacu Młodzieży zapisywałem się co i rusz. Głównie dlatego, że interesowały mnie zajęcia, które tam były, na przykład sekcja modelarska, ale również dlatego, że każdy, kto się zapisał, dostawał legitymację i karnety do kina pałacowego. Więc no, wszyscy moi koledzy zapisywali się, chyba prawdę mówiąc głównie dla karnetów do kina, no ale również do, przy okazji chodziliśmy na wszystkie te zajęcia. Ja na przykład najdłużej chodziłem do e, sekcji teatralnej. O, to było takie kółko teatralne i tam uczyłem się robić różne grymasy, e, miny. Nie, nie pamiętam, jak długo wytrwałem, ale na kilku zajęciach na pewno e, byłem. Także Pałac Młodzieży to naprawdę e, ważny etap mojego życia. Umieściłem go nawet w jednej ze swoich piosenek. Kto ciekawy, niech sprawdzi piosenkę zespołu Indios Bravos, A kiedy dnia pewnego.
Aby tak mówić o tym, więc dalej ani słowa. Podwórko, kino, biwak, Pałac Młodzieży, szkoła.
Życzę Ci, Pałacu Młodzieży, żebyś trwał wiecznie, bo jesteś nam wszystkim bardzo potrzebny. Mi również, choć młodzieżą już dawno nie jestem. Wszystkiego najlepszego.
Będę błądzić słowami gdzieś pomiędzy myślami. No, no, jeśli tylko to będzie możliwe. Będę błądzić słowami gdzieś pomiędzy myślami. Będę błądzić słowami gdzieś pomiędzy myślami. Będę błądzić słowami gdzieś pomiędzy myślami.